Halo, halo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z gry Battlefield Bad Company dwa.
Zadźgaj strażnika i zabierz mu broń. No już.
Говорят, что
Aha. Dziwny początek.
Preston, zadźgaj strażnika i zabierz mu broń. No już.
Я обслужил разведсводки, они говорят, что весь этот шухер устроил десяток спецназовцев.
Да, не думаю, что десяток бойцов на такое способен.
Zaczyna się! Press! Strzelaj! Strzelaj!
Dziwne.
Prawie nie mam amunicji. Ja też.
Trzeba zdobyć jakieś strzeladło. Porządne. Mm, może być jakiś A K S.
Kurde, trzymać się nisko, są na stepie.
Я обслужил разведсводки.
Wiele kontaktów! Rozwalić ich!
Buja na tym łebie.
Barlow jest ranny.
Aha. Wszystko idzie w cel, aha. No.
Kurde, trzymać się nisko, są na stepie. Wiele kontaktów! Rozwalić ich!
<laughs> Śpi. Okej. Nawet se trafiłem.
Tylko Bóg mógłby tu coś zaradzić. Albo duża ilość C cztery.
Ta, trzeba by go rozpierzyć na kawałki. Hmm. Pamiętasz rozkład kokpitu?
Ta, wszystko mam tutaj. Zero stresu.
Dobra, pilotował który samolot? Hmm. Okej. Później będziemy się martwić. Jazda.
Okej.
Dobra, dość tych zasranych skradanek.
Gotowe. Ruszamy.
Są za tymi drzwiami.
Sforsujemy je, ty idziesz przodem.
Kiedy pokaże się dym, ostrzelać ich.
No, trafiliście w złe towarzystwo, padalce!
Ale kurwa, tu nie ma gdzie się schować.
Cholera jasna!
Strzelaj dalej, Perez! Przyciśnij ich!
Znudził mnie z ręki.
Tam jest! Kokpit! Nareszcie czas na rewanż! Ja pierdolę, ściany szlak trafi!
Gdzie u diabła jest Kirylenko?
Jesteśmy jakieś sto trzydzieści kilometrów od Teksasu i szybko się zbliżamy. Sierżancie, nie ma czasu.
Panowie, związek chemiczny, który mi przekazaliście, ochroni nas przed skutkami wybuchu. I za to jestem wam niezmiernie wdzięczny. Miłego oglądania.
To, że nie mogliśmy wejść do zbrojowni, nie jest do końca prawdą, co?
Cóż, nie, ale...
A, pies to jebał. Na emeryturze i tak bym się tylko nudził.
Spóźniliście się. Jesteśmy już prawie w punkcie zero.
Nie sądzę. Do roboty.
Co? Co robisz?
Cofnąć się, chłopcy. Ej, czas na pokaz.
Strzelaj, Marlow! Nie mamy czasu! Ja, już poszło!
Łapcie się czego!
Oj.
Dobra, zbierajmy się stąd!
Jeden.
To kurestwo spada! Chodź!
Gdzie jest Kirylenko?
Go, go, go!
Bungie.
Demonetyzacja, tak jest.
Wreszcie Teksas! Nie ma jak w domu!
Dobra, dobra. Wcześniej czy później musiałem wpaść tu z wizytą. Jasny gwint. Co teraz zrobimy? Sierżancie, to nic pan nie mówi.
Powinieneś chyba spytać Marlowa. Dzięki niemu jestem oficjalnie emerytem.
Ekstra się sprawiłeś, Marlowe.
Ja? Daj spokój, Sweets, a ty to niby co?
Nie wiem, było w porządku, ale prawda jest taka, że te całe specoddziały to jednak nie mój styl.
Dobra, pora się zabawić. Znam lokal, który spodoba się wam jak jasna cholera. Jest tam taka jedna cizia, ma na imię Chantal, potrafi...
Oddział! Baczność!
Sypsu.
Panowie?
Sir!
Spocznij. Rząd Stanów Zjednoczonych szczerze wam dziękuję. Cóż, cholernie przykro mi to powiedzieć, ale będziecie musieli pójść ze mną.
Dlaczego, sir?
Rosjanie zaatakowali.
A nie, ser, to nie oni, to my. Właśnie wysadziliśmy tę ich super broń. To znaczy, inwazja odwołana.
Nie tutaj. Oni idą przez Alaskę.
Przez Alaskę?
Są w życiu takie chwile, gdy lepiej nie mieć racji.
Hmm. No czekam na pewno tego Battlefield Bad Company dwa. Mam nadzieję, że kiedykolwiek się kurde go doczekamy. Bo to jest świetna epoka, naprawdę. Nic, ja wam serdecznie dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnej serii, do następnego odcinka. Na razie nie będę przedłużał.